Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Na dzień dobry barierki energochłonne nowe. Jakaś chyba wtryskarka. To jest jakaś tokarka, samoróbka. Szlifierka chyba. O, może bardziej szlifierka niż tokarka. Betoniarka, pierdy, pierdy, ale te barierki energochłonne? No pieprznąć co taką na, na podwórku, no to byłby byłby czad, lekko mówiąc. No, no taki żarcik prowadzącego. Zobaczymy. Od tego grubego polecimy, bo jest tego złomu tutaj trochę. Do wyboru, do koloru. Co to kurde jest? Jakiś stół regulowany. Tu jakaś maszyna była, samoróbka. No dużo towaru. Ciekawe, czy przejdzie w jakość, ale wiecie, lepiej to wygląda niż jak człowiek przyjeżdża i totalnie nic nie ma, bo wtedy to tak trochę też zniechęca. A tu no to przynajmniej coś jest. Bednarka jest, jakieś pręty zbrojeniowe. Tutaj była rozbiórka silników. To chyba też z tej rozbiórki. To co było? Pomorskie Zakłady Budowy Maszyn, Bydgoszcz, zakład. Ale co to jest? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Nie wiem. No i chyba jest problem z baterią się zaczyna. Więc będzie ciekawie. Tak ten gruby wygląda. No tutaj to jakaś raczej sama blachologia. Nic bardzo ciekawego. Jakaś turbinka i jakaś pompa. Chyba. Ale do czego to? Zaplombowane jeszcze wszystko? Czy to nie? Czy to nie jest pompa? Nie wiem. Na pewno mi powiecie. Co to, po co to? Pompa chyba, nie pompa? Jakieś sekcje, nie sekcje, tu jakieś regulacje? Jakiś numer? oś trzydzieści trzy jeden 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 zero zero dwadzieścia pięć M czternaście. Nie wiem, kurde. No tak, trochę jak pompa. A dobra, nieważne. Pompa to pompa. Dziadostwo. Dziadostwo. <laughs> Krótki będzie ten. O, jaki kawał dziada, dwuteownik. Tutaj coś. Kurde, nawet prosto.
Nożyce, ale rozwalone. Miarka. Ech. Nie, tu nic. A tu? Co tu? O, jakie to ciężkie, kurde. Jaka, jaka pod... podstawa z jakimiś izolatorami. Znaczy sprężynami, żeby to izolowało jakieś wstrząsy chyba, czy coś takiego. Tak to przynajmniej chyba wygląda. Pręty zbrojeniowe też będę potrzebował, ale to może nie dzisiaj. Tu jakaś samoróbka do pieca chyba. Czy tu coś? Stały, stary silnik do piły. O, wartościowe wypałki. Patrz, jak się ładnie składają. I z tego grubego to... <laughs> O kurde, patrz, taką sobie ktoś sprężynę wy... <laughs> ten nawinął. Śmiesznie. No i tutaj to coś. O, skrzynki nie zauważyłem. Co to ja dzisiaj nie w formie? Dobra. Chyba z tego grubego to wsio, lecimy na cienki. A nie, czekajcie. Mówię wam, coś dzisiaj jestem nie w formie. Jeszcze tu pewnie przyjdę na spokojnie, bo tu jakiś reduktor. Wrócę tu jeszcze, bo bez kamery, bo coś mówię wam, coś dzisiaj chyba nie w formie, bo dużo rzeczy już przeoczyłem. <laughs> Także będzie pewnie pole w komentarzach. A co na cienkim? Spytacie? A dużo złomu na cienkim. Dużo złomu i trochę widzę, widzę, że wywieźli chłopaki. Więc będzie dobrze chodzić. Tu jakiś kontener się chyba wysypał z różową farbą. Tutaj tak. Tutaj tak. Do pasów. I sierp. Patrzę, czy coś, jakaś cecha, coś tego, ale ja nic nie widzę. Tutaj dziadostwo akurat. Felgi, B M W. Ale złomu. Tylko porozwalany, że hej. A to co? A, do zamiatania. Jakieś gary.
Gary i co to jest? To, to kurde jest. A, jakiś puder, czy inny tłuszcz, czy, czy coś takiego. O, tu widzę coś, może deczko ciekawszego. Silniki do kosiary. A, myślałem, że silnik do piły. Tu już nasi byli. Tu też. <laughs> Piecyk. O, w zimie to by wszyscy szarpali, a teraz sobie leży. Dobra, tu jest ślepy zaułek. Nie zabić się i, i ryjemy dalej. Opa. Opa. O, część, część, część chyba Hilti. Tu jakaś stara skrzynka, ale strasznie zjedzona. Patrzcie. To była skrzynka, skrzynka na narzędzia. Odkurzacz, grafit. Ale kurde złomu. O, o, o masakra. Ta, prawie złota, co? Też mi się tak wydaje. <laughs> A też z ciekawości, wiecie, ciekawość każe sprawdzić, czy nic tam. Nie no, bez przesady. Ale złomu. A to? Ała. Pod, pod, podkaszarka Boscha? A E S trzydzieści pięć. tysiąc watów i to zakład, że będzie sprawny, będzie sprawna tylko bez głowicy. No zobaczymy. Może się uda sprawdzić, może nie. Powiem wam, towaru tyle, że kurde, nie wiadomo gdzie patrzeć.
Fajnie, fajnie mi się trafiło, bo jest akurat po załadunku, więc jest to wszystko takie nie pod, pod, podwalane, tylko takie, no wiecie. O, coś jedzie. Luźno do chodzenia. Budżet. Budżet to budżet. Szklanka na mleko. O, taśma miernicza. Ale kurde towaru. Ja cię sadzę. Tylko żeby jeszcze było coś ciekawego. A oprócz tamtej piły to... Ten piły, przepraszam, kosy. To nie widzę tu kurde nic ciekawego. Dobra, jeszcze może tam z boku wejdę. No, może, może nie tędy. Cześć i witajcie na podsumowaniu. Znaczy podsumowaniu, no znowu nie ma podsumowania, bo tego Boscha, z tego co pamiętam, tą kosę pod kosiarkę udało się sprawdzić na złomie. No niestety padnięty. Oczywiście wiecie, wszystko do naprawy, tylko już mam za dużo tych rzeczy do naprawy z terminem na wczoraj, więc odpuściłem. Um, cóż, z fajnych rzeczy to na pewno te wypałki. Jakoś tak wiecie, jak ktoś tworzy, to o to mógł się tam przyjrzeć. A reszta, reszta taki złom. Złom jak złom. Trzymajcie się, pozdrawiam. Czołem.